Kto się nie zapisał jeszcze, to jest taka możliwość. Każdą myślą swą Brawo, jak to, brawo, jak fotoradar. Boże. Mój, o Panie mój, i moc, i miłość, i przenikaj życie me. I moc, i miłość, i przenikaj życie me, bo całym sercem swym oddaję Ci cześć, każdą myślą swą oddaję Ci cześć, z całej siły swej oddaję Ci cześć, o Panie mój, o Panie mój. I moc, i przenikaj życie me. I przenikaj życie me, bo całym sercem swym oddaję Ci cześć, bo każdą myślą swą oddaję Ci cześć, z całej siły swej oddaję Ci cześć.
Pan miał kajzerki chyba był.
Jesteś moim Panem, jesteś moim Panem, jesteś moim Panem, zawsze jesteś Panem mym.
Miłością, jesteś
miłością mojego życia. O, Panie, jesteś miłością mojego życia. O, Panie mój.
Ja mówię, no i co? Mówię, nie zostanę? A on mówi, nie, napisz wniosek na siebie normalnie. Coś to ten. I robi
W tamtym roku troszkę.
To jeszcze tylko tysiąc pięćset torów i będzie meta.
No nie, a to... Nie ma nikogo, kto dorówna ci, bo wszystko, czego chcę w życiu, to ty.
Siostra Ela idzie dziesiąty raz, także ma swoją rocznicę. Super, dziesiątą. Brawo wielkie. W końcu się zdecydowała.
Szczęść Boże.
A może jeszcze ktoś chętny się znajdzie, kto by siostrze e, Eli pomógł? Jakaś siostra, a najlepiej brat. Taki męski głos by tu się przydał. Siostra. Ja tak sobie popatrzę jeszcze.
Jezus, Jezus o poranku, Jezus i w południe. Jezus, Jezus, Jezus gdy zapada znów. Kochaj Go, kochaj Go, kochaj o poranku, kochaj w południe. Kochaj Go, kochaj Go, kochaj, gdy zapada.
Wielbi go, wielbi go, wielbi o poranku, wielbi w południe. Wielbi go, wielbi go, wielbi, gdy zapada zmrok. Śpiewaj mu, śpiewaj mu, śpiewaj o poranku, śpiewaj w południe. Śpiewaj mu, śpiewaj, gdy zapada zmrok. Wędruj z nim, wędruj z nim, wędruj o poranku, wędruj w południe. Wędruj z nim, wędruj z nim, wędruj, gdy zapada zmrok.
Boże. Boże.
Szczęść Boże!
Boże.
Ja to słabo mówię.
O Boże.
Ponad trzydzieści osiem może.
Jak skała, tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz, Panie Boże nasz, Tyś jak wiatr swej naturze, Tyś jest twórcą wszystkich nas. Światłem się oświetlał drogę, Gdzie radośnie płynie czas. A wandarej, wandarej, wanda. Wandarej, wanda. A wandarej, wandarej, wanda. Wandarej, wanda.